Hej, cześć, siemano, witam was dzisiaj. Chciałem wam pokazać dwie przesyłeczki z Hiszpanii. Dobra, no kurczę. Fajnie to wygląda. To jest jakaś quizowa, bo tam widziałam coś quiz. Dobra, i jest dobrze. Mamy moja powtóreczka. Jak ktoś chce, to się wymieni oczywiście za bardzo dobre karty. I idziemy dalej. Varane, którego widzimy tam na komputerze, już widzimy. Tam właśnie sobie patrzyłem na takiej fajnej stronce. Juan Fran, Bakka, Krychowiak, Neymar i Messi, Duos i Double, Pique Limitka i Card Invincible. To jest karta z, no, z sezonu trzynaście czternaście. Karta jest piękna. No popatrzcie, mamy tutaj Pique, Casillas, Iniesta, Bale, Ramos, Ra Ramos, Neymar, Costa, Ronaldo, Messi. I wszędzie mają po sto jeden. Tak jak i w tej karcie drugiej, co tu jest. Tak jak i w tej karcie, tutaj mają wszystko po sto jeden tu jest. Która lepsza, głosujemy w komentarzach. Ta jest na wymianę, ta nie jest na wymianę. Ale i tak czy tak głosować w komentarzach, która fajnie wykonana, która lepsza. Pokażę jeszcze z bliższa. Powiedzmy od tyłu. No. Pisać, naprawdę ta karta pięknie wygląda, naprawdę. Pisać. Pisać, pisać. Jeszcze szybko raz przejadę. Jeszcze szybko raz przejadę. To jest super karta, też mogę ją odłożyć, bo to jest... Chciałbym mieć Ronaldo i Bale'a, takiego duosa, bo jest. Chociaż to jest jako limitka zaliczone. Dobra. I jeszcze idziemy z jedną przesyłeczką. Tym razem otwórzmy o tak.
Też w Hiszpanii. To jest taki odcinek hiszpański. Ale niestety nie po hiszpańsku. Wiem, że chcielibyście po hiszpańsku, żeby to coś było. Tu mam subcio, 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 subcio kartę tutaj. Tutaj, tutaj pod tym. Ale najpierw zaczniemy od tego, co tu jest. Trzeba leciutko, bo tam jest taka super karta. I teraz muszę odłożyć jakoś tak, żebyście nie widzieli ta, tamtej karty, bo tamta karta naprawdę jest mega. I dobra, i tutaj mam taką kartę i tu była saszeteczka. Ta karta zostanie na koniec. Dobra, jest. Mamy Carvajala Idola. Carvajala normalnego, Varana i Rafinie. No, przesyłeczki fajne, ale jeszcze została nam jedna karta. Ale by był fail, gdybyśmy zapomnieli o tej tutaj karcie. Bo dokładnie tak, Nordic Double Trouble. Double Trouble. Super karteczka, bardzo ładnie wygląda naprawdę. Nawet nie wiecie, jak, tu, jak to ładnie wygląda tak normalnie. Znaczy no, wiecie, bo macie double, nie? To wygląda tak samo, tylko jest inne po prostu tło. I tutaj są dwa znaczki. No. Super karta. Mi się wydaje, że troszkę tak fajnie wykonana, fajnie wygląda. No. Brakuje mi jeszcze sześciu kart. Sześciu kart z, nor z nordyk Nordyków, sześciu kart. Nawet po, połowę już mam. No. No, no to ja was chciałbym pożegnać. Zapraszam na kolejne. Pamiętajcie o głosowaniu, która karta lepsza. Ta czy ta. E, patrzcie, ta, jak głosujecie na tą kartę, napiszcie karta trzynaście czternaście, a jak na tą, to napiszcie karta czternaście piętnaście. No. E, no, no to karteczki mega fajne. Jeszcze pokażę tą kartę, bo te najlepsze trzy pokazałem. No. Karteczki mega fajne. Naprawdę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. To narka, pa i cześć!